Liczyć. Będziemy liczyć aż do 101, szczegóły za chwilę. No i pomyślimy też ciepło, mam nadzieję, o złotej piłce.
Reklama.
Trole! Jak wywołać panikę?
Idzie radioaktywna chmura.
Twoje dzieci będą świecić.
Napiszemy, że samoloty rozpylają chemię. Wyrośnie ci trzecia ręka.
Tak powstaje dezinformacja. Nie przekazuj. Sprawdź źródło. Zgłoś. nask.pl/dezinfo. Kampania społeczna Ministerstwa Cyfryzacji.
Walduś! Walduś! Opony wymienione?
Jakie opony? Jeszcze 5 minut.
Jakie 5 minut? Chcesz być zaskoczony jak drogowcy? Walduś, natychmiast proszę mi wymienić opony.
Posłuchaj zimy. Zmień opony w Opony Master. Profesjonalna wymiana opon i przechowywanie. Sprzedaż opon nowych i używanych. Tysiące opon dostępnych od ręki. Opony Master. Żary, Grabik 17C. Zapraszamy od 8 do 18. www.oponymaster.pl.
Masz dosyć przestarzałych mebli? Szukasz inspiracji do odświeżenia wnętrza?
Odkryj salon meblowy Vito. Miejsce, gdzie Twoje marzenia o pięknym domu stają się rzeczywistością.
Vito, Twój dom, Twój styl.
Dlaczego warto wybrać Vito? Szeroki wybór mebli najwyższej jakości, które dopasujemy do Twojego gustu i przestrzeni. Styl nowoczesny, klasyczny, minimalistyczny. U nas znajdziesz wszystko.
Vito, jakość i różnorodność w najlepszych cenach.
Salon meblowy Vito, Żary, ulica Szmaragdowa 6. Przy Żarskiej Obwodnicy, kierunek Olbrachtów.
Spieszcie się! W salonach Volkswagen Samochody Dostawcze ruszyła wyprzedaż rocznika 2024. Tylko teraz niezawodny Crafter już od 884 zł netto miesięcznie oraz inne modele w atrakcyjnym finansowaniu z 5-letnią gwarancją producenta.
Szefowo, jesteśmy z dostawą korzyści. Gdzie zostawić?
W salonach Volkswagen Samochody Dostawcze. Wyprzedaż rocznika 2024 z najlepszym finansowaniem i 5-letnią gwarancją producenta. Oferta dla przedsiębiorców. Szczegóły na vwdostawcze.pl.
Już jest Black Friday w MediaMarkt. Smartfon Apple iPhone 14. Najniższa cena z 30 dni przed obniżką 2899 zł. Teraz za 1999 zł. Taniej aż o 900 zł. MediaMarkt.
Play pamięta o prezentach. Na święta super szybki światłowód i telewizja z bogactwem filmów i seriali na rok w prezencie. Szczegóły w salonach na play.pl i pod numerem 813 813 813. Bo w Play płacisz mniej.
Play.
Nie przegap ceny Auchan. Od 28 do 30 listopada chipsy Pringles 160 i 165 gramów. Wybrane rodzaje. Kupując dwa opakowania, za trzecie zapłacisz tylko 1 grosz. Cena za opakowanie przy zakupie trzech to 7 zł. Auchan. Pewność niskich cen.
Pompa ciepła. Czy rzeczywiście warto ją montować? Którą wybrać? Gruntową czy powietrzną? Poznaj różnice w działaniu oraz wady i zalety obu rozwiązań. O tym przeczytasz w grudniowym Muratorze. W numerze także budowa podczas zimy. Kontynuować czy jednak przerwać? Modernizacja ogrzewania. Co wymienić, a co tylko odnowić? Trendowe płytki, inspirujące wzory, formaty i kolory. Dom, który ułatwia życie. Usprawnienia dla osób z ograniczeniami ruchowymi. Miesięcznik Murator dostępny w punktach sprzedaży prasy i na murator.pl.
To będzie ostatnia reklama.
Tato, telefon mi się znów rozładował. Nuda.
To drzewa licz.
1, 2.
W myślach.
Nuda? Przenieś numer do Plusa. Teraz Samsung Galaxy A35 5G za pół ceny. Szczegóły w regulaminie na plus.pl.
I po reklamie.
Sponsorem programu jest producent akumulatorów Centra i Excite. Organizator publicznej kampanii edukacyjnej w recyklingu akumulatorów jest moc.
I po raz kolejny po południu jesteśmy w drodze. Natężenie ruchu wciąż całkiem spore w naszym mieście. Więcej pojazdów przede wszystkim na parkingach w okolicy większych sklepów, gdzie robimy popołudniowe zakupy. Bądźmy czujni, warto mieć oczy dookoła głowy, żeby po prostu nie doszło do stłuczki. Na drogach dojazdowych do Żar również sporo pojazdów, m.in. w okolicach obwodnicy czy na przykład na Zielonogórskiej. A dzisiaj zmienne zachmurzenie do końca dnia na termometrach w Żarach do około 7-8 stopni dziś.
Sponsorem programu jest producent akumulatorów Centra i Excite.
16. Eska News, Mateusz Fuczyło. 6 osób w rękach CBA, wśród nich były minister rolnictwa i były szef SLD Wojciech O. Funkcjonariusze dokonali zatrzymań w Warszawie, Radomiu i Zgierzu. Potwierdza to prokuratura krajowa. Na razie nie znamy jeszcze szczegółów. Przekroczył 100 goli strzelonych w Lidze Mistrzów. Wielki wieczór Roberta Lewandowskiego. Polak wczoraj zdobył dwie bramki. Jestem szczęśliwy, bo wygraliśmy dziś w Lidze Mistrzów.